Eminencjo, najdostojniejszy księże kardynale, ekscelencje, księże arcybiskupie, księża biskupi, drodzy bracia w kapłaństwie z ojcem przeorem i księdzem koordynatorem trzydziestej dziewiątej Krakowskiej Pieszej Pielgrzymki na Jasną Górę, wielebne siostry zakonne i osoby życia konsekrowanego, drodzy siostry i bracia, drodzy kochani pielgrzymi. Dzisiejszy świat mówi do was, do każdej i każdego z nas. Masz być sobą. Masz przede wszystkim realizować siebie. Dzisiejszy świat mówi, bądź egoistą. Wsłuchuj się we własne podpędy i wszelkie niskie pragnienia i za nimi podążaj. Bądź sobą. Decyduj o tym, co jest prawdziwe. To od ciebie zależy. Decyduj także o tym, co jest dobre i co złe, bo ty jesteś przecież panem porządku moralnego. A w gruncie rzeczy okazuje się, że naraz wszystko jest płynne, wszystko relatywne, wszystko bez fundamentu. Tak zawsze jest, kiedy człowiek z horyzontu swego życia odrzuca Boga, a z wolności czyni wartość absolutną. Jeden z wielkich proroków połowy ubiegłego wieku, opisując tę sytuację, uważając się za pierwszego człowieka, który udowodnił, że Pana Boga nie ma i dla którego wolność była wszystkim, zdawał sobie jednak sprawę, że to wszystko jest absurdalne. I stąd w swoim głównym dziele napisał: absurdem jest to, żeśmy się urodzili i absurdem, że pomrzemy. Ale dzisiaj nie mówi się o absurdzie, bo słowo absurd pojawia się wtedy, kiedy człowiek używa rozumu i stara się ocenić swoją i innych rzeczywistość.
Dzisiaj się mówi o emocjach. I dlatego współczesna kultura każe nie myśleć, ale się bawić. Za wszelką cenę, aż do upadłego, aż po nieuchronną śmierć nie tylko siebie, ale całej cywilizacji. A tymczasem Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii mówi: gdzie jest skarb wasz, tam będzie i wasze serce. Czyli, że jest coś trwałego w naszym życiu. Coś, co może regulować cały nasz sposób myślenia, przeżywania, cały świat uczuciowości, całą naszą nadzieję. Gdzie jest skarb, tam będzie twoje serce. Co jest tym naszym skarbem? I odpowiedź słyszeliśmy w czytanym przed chwilą fragmencie listu do Hebrajczyków. Tym skarbem jest wiara. Wiara, która pokazuje nam Boga. I dlatego autor listu do Hebrajczyków pisał: wiara jest poręką tych dóbr, których się spodziewamy, dowodem tych rzeczywistości, których nie widzimy. Nie widzimy Boga, ale wiara mówi, On jest. Nie znamy dóbr, które oczekują nas w niebie, ale wiemy, dzięki wierze, one są i przekraczają wszelkie nasze wyobrażenia. I stąd zaraz autor listu do Hebrajczyków wskazuje na postać Abrahama. Uwierzył Bogu, który kazał mu opuścić rodzinne Ur Chaldejskie i udać się w nieznane. Abraham uwierzył. Nie wiedział, dokąd go ostatecznie drogi pańskie zawiodą, ale poszedł. Ufny w to, że co Bóg mu obiecał, to się spełni.
I dlatego stał się Ojcem wszystkich wierzących. I stąd też, drodzy bracia i siostry, odkrywając ten nasz skarb, który otwiera nas na Boga, rozumiemy głębię słów, które Pan Jezus powiedział, kiedy kroczył drogami i ścieżkami palestyńskiej ziemi. Każdego, kto tych słów moich słucha i wypełnia je, można porównać z człowiekiem roztropnym, który, który dom swój zbudował na skale. Spadł deszcz, wezbrały potoki, zerwały się wichry i uderzyły w ten dom. On jednak nie runął, bo na skale był utwierdzony. Każdego zaś, kto tych słów moich słucha, a nie wypełnia ich, można porównać z człowiekiem nierozsądnym, który dom swój zbudował na piasku. Spadł deszcz, wezbrały potoki, zerwały się wichry i rzuciły się na ten dom i runął, a upadek jego był wielki. Ci wszyscy, którzy uważają, że swoje życie mają budować jedynie na własnym ja, na własnych pragnieniach i popędach, którzy uważają, że oni mogą postawić się w miejsce samego Boga i sami decydować o tym, co prawdziwe i fałszywe, co dobre i złe. To ludzie, którzy budują swój dom na piasku. To ludzie, który, którzy doświadczają płynności całej naszej człowieczej egzystencji. Płynności, która sprawia, że ona nas pochłonie. W niej się zatopimy. Drodzy siostry i bracia, nasza kończąca się tego wieczoru trzydziesta dziewiąta krakowska piesza pielgrzymka na Jasną Górę jest przejawem naszej, waszej, kochani pielgrzymi, wiary, która mówi, że całe nasze życie jest jedną wielką pielgrzymką, która ma swój określony cel.
Ma cel ostateczny. Jest nim sam Bóg i nasze wieczne zbawienie. Ale kiedy zdążaliście przez te sześć dni z Krakowa i innych miejscowości na Jasną Górę, to zmierzaliście także do tego trwałego fundamentu, jakim dla nas, Polaków, jest Jasna Góra. Do tej nieprzemijalności samej naszej Pani Jasnogórskiej. O tym właśnie, o tej trwałości Jasnej Góry i o tym, że bez Matki Boskiej Częstochowskiej żyć nie możemy. Przed laty pisał wybitny polski poeta Jan Lechoń w słynnym wierszu Matka Boska Częstochowska. A pisał między innymi tak. Nieraz potop nas zalewał, krew się rzeką lała, a wciąż klasztor w Częstochowie stoi jako skała. I tyś była też mieczami pogańskimi ranną, a wciąż świecisz ponad nami, Przenajświętsza Panno. I stąd pragniemy zapamiętać te słowa, które stają się prawdziwymi hasłami dla nas na dzisiaj i na przyszłość. Słowa, któreśmy słyszeli we fragmencie czytanej Ewangelii Łukaszowej. Najpierw: nie wolno nam się lękać. Pan Jezus mówił: nie bój się, mała trzódko, gdyż spodobało się Ojcu waszemu dać wam królestwo. Jakże w tych słowach Pana Jezusa nie można dostrzec, dostrzec Jego tych słów szczególnego przedłużenia w chwili, kiedy święty Jan Paweł drugi Wielki rozpoczynał swój pontyfikat dwudziestego drugiego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku i na placu Świętego Piotra wołał: Non abbiate paura. Nie bójcie się otworzyć drzwi dla Chrystusa.
I kolejne jakby przedłużenie słów pańskich, które słyszymy i które śpiewamy w jednej z pieśni religijnych. Nie lękajcie się. Bóg jest miłością. Drugie zadanie i hasło. Pomnażać skarby wiary i miłości. Pan Jezus mówił: sprawdźcie sobie trzosy, które nie niszczeją. Skarb niewyczerpany w niebie, gdzie złodziej się nie dostaje, ani mól nie niszczy. Skarb wiary, otrzymany przez każdą i każdego z nas na Chrzcie Świętym, trzeba pomnażać, trzeba się nim dzielić, trzeba dzięki temu budować Kościół dwudziestego pierwszego wieku w Polsce, w Europie, na całym świecie. Trzecie hasło. Czuwać. Szczęśliwi owi słudzy, których Pan zastanie czuwających, mówi Pan Jezus. A czuwać znaczy to stać na straży swojej chrześcijańskiej tożsamości, swojego chrześcijańskiego ja. A zatem nie dopuszczać, by zawładnął nami duch kłamstwa i byśmy nie ulegli tak powszechnemu, wydawałoby się dzisiaj, konformizmowi. Czuwać to znaczy także zdecydowanie odrzucać ów błąd antropologiczny, który nam zagraża w postaci dwóch wielkich, bardzo niebezpiecznych ideologii. Ideologii gender i ideologii L G B T. Mamy czuwać.
Mamy czuwać, ponieważ postawa czuwania wpisana jest w to, co każdego dnia wieczorem śpiewamy, łącząc się z Jasną Górą. Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. I na koniec jeszcze jedno hasło, zadanie, które stawia przed nami Pan Jezus. Być gotowym. Wy też bądźcie gotowi, gdyż o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Kilka dni te, kilka tygodni temu otrzymałem list od nieznanej mi osoby, starszej pani, która chciała się podzielić swoimi przemyśleniami. Pisała między innymi tak. O śmierci trzeba myśleć przed śmiercią, aby gdy przyjdzie, być przygotowanym i nawet szczerze się ucieszyć, że idzie Jezus i wieczność. Odchodzimy. Ciało już nie funkcjonuje, ale dusza zostaje pochłonięta przez miłość. Zostajemy zanurzani w wieczności. Szczęśliwa wieczność jest dla kochających Boga czymś pewnym, bo została zagwarantowana i przypieczętowana krwią Jezusa. Patrz na Jego rany i nie bój się. Zaśniesz i zaraz się obudzisz. Nie lękać się. Pomnażać skarby wiary i miłości. Czuwać. Być gotowym. To słowa, które Pan Jezus kieruje dzisiaj do was, kochani pielgrzymi, gdy kończy się wasz pielgrzymi trud. I gdy będziecie wracać do swoich domów, do swoich zadań, do swoich środowisk pracy, do swoich rodzin, do swoich kręgów przyjacielskich. Nie lękać się mówić o Chrystusie i Jego Ewangelii. Mieć w sobie moc pomnażać nieustannie skarb wiary i nim się dzielić. Być czujnym, być gotowym.
Najdrożsi, wasza trzydziesta dziewiąta krakowska piesza pielgrzymka na Jasną Górę była jak zwykle wypełniona waszą osobistą modlitwą i licznymi ważnymi sprawami, które nieśliście ze sobą, aby je przedstawić naszej jasnogórskiej Pani i Królowej. Pośród pielgrzymiego trudu nieśliście także najrozmaitsze intencje, które przekazywali wam wasi bliscy i znajomi. Od samego początku, od chwili wyruszenia pielgrzymki z Wawelu, w ubiegły wtorek, szóstego sierpnia, święto Przemienienia Pańskiego, zaczęła się także wasza pielgrzymkowa modlitwa, podczas której za przyczyną Matki Bożej przedstawialiście Panu Bogu wielką sprawę Kościoła w Polsce, a równocześnie wielką sprawę polskiego narodu, który od pewnego czasu znajduje się pod ogromną presją ideologii L G B T. Wiem, że bardzo modliliście się, zwłaszcza wczoraj, łącząc się duchowo z tymi licznymi naszymi rodakami, którzy przybyli z różnych stron naszego kraju, aby na skwerze przy Franciszkańskiej trzy w Krakowie o godzinie piętnastej wspólnie z krakowianami odmówić koronkę do Miłosierdzia Bożego oraz tajemnice radosne Świętego Różańca. Wiem również, że o tej samej porze modlono się w różnych kościołach i kaplicach, ale także i w domach prywatnych, zarówno w Krakowie, jak i w wielu miejscach naszej ojczyzny, a także poza jej granicami. Pragnę więc dzisiaj, tego wieczoru, stąd z Jasnej Góry, od Matki Boskiej Zwycięskiej, serdecznie Wam wszystkim podziękować. Podziękować wszystkim wiernym świeckim, pomysłodawcom i organizatorom tego wielkiego wydarzenia, a także wszystkim osobom, które w ostatnich dniach poprzez swoją modlitwę, pokutę, listy i inne znaki pamięci wyrażali solidarność ze mną i które wczorajszą wspólną modlitwą dali wyraz swej odpowiedzialnej i głębokiej miłości do Kościoła i do naszej ukochanej Ojczyzny. Bóg zapłać.
Bóg zapłać księżom kardynałom, arcybiskupom i biskupom, kapłanom, osobom życia konsekrowanego, wszystkim wiernym świeckim za to wczorajsze szlachetne zjednoczenie się w obronie naszych najświętszych spraw. Jednocześnie proszę was gorąco, czuwajcie. Zgodnie ze słowami Pana Jezusa z dzisiejszej Ewangelii, niech będą przepasane biodra wasze i zapalone pochodnie. Nie pozwólcie na to, aby zło zagrażających nam ideologii gender i L G B T rozlało się po Polsce, zatruwając serca i umysły Polaków i wyrządzając im ogromne duchowe szkody, zwłaszcza dzieciom i młodzieży. Nie pozwólcie! Wszędzie, gdzie się znajdujemy, musimy dawać świadectwo naszego jednoznacznego sprzeciwu wobec wszelkich usiłowań, których celem jest deprawacja polskiego narodu. Bronimy siebie, bronimy naszej autentycznej wolności, bronimy naszej ojczyzny, bronimy Kościoła w naszej ojczyźnie. I jak niegdyś śpiewali konfederaci barscy, tak również my dzisiaj uroczyście oświadczamy wobec wszystkich. Nigdy z królami, ani z innymi próbującymi nas zniewolić władcami tego świata nie będziemy w aliansach. Nigdy przed mocą nie ugniemy szyi, bo u Chrystusa my na ordynansach, słudzy Maryi. Amen.